Zanim mieszkańcy Bielska-Białej i okolic na nowo odkryją park przy ulicy Słowackiego, musi upłynąć jeszcze trochę czasu potrzebnego na jego rewitalizację. Jednak już dziś możemy stwierdzić, że park się zmienia.
Jak widać, że jest cały w tym momencie park rozkopany, może mieć ktoś <laughs> jakieś tam obawy, prawda? No nie ma się czego obawiać. Park będzie całkiem inny miał oblicze.
Na miejscu nasza telewizyjna ekipa zastała dużą liczbę robotników oraz ciężkich maszyn. To znak, że ekipy budowlane, które wygrały przetarg, na dobre zajęły się pracami. A są nimi Przedsiębiorstwo Budownictwa Ogólnego Beskid Holding oraz Przedsiębiorstwo Robót Budowlanych Beskid nr 6. Zamiast pasu zieleni pojawiły się głębokie wykopy. Zgodnie z zasadami bezpieczeństwa teren został ogrodzony. Atrakcją parku będzie kompleks trzech fontan, alejki spacerowe czy wielofunkcyjny plac zabaw.
Po tych wszystkich sprawach formalnych, które już się dawno zakończyły, została podpisana umowa, wykonawca wszedł od razu na całą budowę i jak widzimy na całym tym placu budowy, wszędzie gdzie się popatrzy, wszystkie roboty przebiegają równocześnie. Począwszy tutaj od narożnika ulicy Słowackiego z ulicą Piastowską jest budowany parking. Powyżej przebudowywany jest pawilon Bebosiru i z równoczesnym boiskiem tym wielofunkcyjnym. Na środku, jak widać, są już przygotowane niecki pod budowę nowych fontan. Plac zabaw dla dzieci będzie tu po tej stronie, gdzie, o, za tą koparką, prawda, będzie plac zabaw dla dzieci z nawierzchniami bezpiecznymi, z urządzeniami, no oczywiście spełniającymi wszelkie normy i atesty. Zrobiona w tym momencie jest praktycznie cała kanalizacja wewnętrzna tego parku, jak i instalacja elektryczna również jest już porozprowadzana po całym parku. W obecnym czasie przede wszystkim rozpoczęcie robót następne, prawda, to będzie wykonywanie już alejek spacerowych po tym parku. Także cała inwestycja idzie praktycznie w tym momencie jednocześnie na całym terenie naraz. Również w najbliższym czasie ma wejść firma na przebudowę całego ogrodzenia tego, można już powiedzieć, całego obiektu.
Uzasadnione wydaje się przeniesienie wszystkich tegorocznych letnich koncertów na scenę miejskiej Starówki.
Mimo tego, że już scena została wykonana w ubiegłym roku, no nie można z niego korzystać, no bo to jest niemożliwe z uwagi na prowadzone non-stop prace tutaj na tym, przemieszczanie się ciężkiego sprzętu i zresztą rozkopy, które zostały wykonane, bo musiały być.
Odbywają się te koncerty na Starym Mieście.
Termin ukończenia rewitalizacji parku wyznaczono na 31 października 2012 roku.
Nie ma zagrożenia, jeżeli chodzi o termin realizacji tego zadania, czyli do końca października. Jeszcze jest troszeczkę czasu. Jak mówię, roboty idą systematycznie. Pogoda na ten moment sprzyja, mimo paru dosyć poważnych burz, ale to nie wstrzymało w ogóle robót do tej pory.
Wykonanie wszystkich prac budowlanych opiewa na kwotę 9 milionów złotych. Przypomnijmy, że inwestycja realizowana jest w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego na lata 2007-2013.